Witajcie! Zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinku serii Jesteś dyrektorem swojego życia. Kasia Młynarczyk, Terapie i Rozwój osobisty z sercem. Jeśli ktoś jest pierwszy raz, to jest kolejny odcinek serii, która mówi o tym, że naprawdę jesteśmy bardziej decyzyjni w swoim życiu i możemy być bardziej świadomi, decyzyjni, odpowiedzialni za swoje życie, niż nam się wydaje. To jest seria, która ma na celu i jest moją intencją nagrywanie tych filmików, żebyście może sobie coś uświadomili, żebyście może gdzieś w jakichś obszarach odnaleźli swoje możliwości, które do tej pory były ukryte. Do tej pory mówiliśmy o kilku bardzo ważnych nawykach. Seria ta opiera się na książce 7 nawyków skutecznego działania Coveya. Mówiliśmy sobie o tym, czym jest paradygmat, czyli o tym naszym postrzeganiu świata, o tym, że każdy z nas ma swoje okulary, swoje filtry, poprzez które postrzega i cały świat i że każdy ma swoje inne i inaczej może postrzegać ten świat i ma do tego absolutne prawo. Mówiliśmy sobie o pierwszym nawyku, który nazywa się bądź proaktywny, czyli bądź po prostu bardziej odpowiedzialny, nie czekaj tylko, aż się coś wydarzy, wychodź naprzeciw swoim wyzwaniom, swoim działaniom, swoim marzeniom. Drugi nawyk nazywał się Zaczynaj z wizją końca. Mówił o tym, że żeby działać, żeby wychodzić naprzeciw, warto jest zacząć uświadamiać sobie, jakie mamy w ogóle cele, wartości i naprzeciw czemu chcemy wyjść. I trzeci nawyk, który mówił, rób najpierw to, co najważniejsze, czyli mówił o naszym gospodarowaniu czasem i mówił o tym, żeby przejść z obszaru chcę, chciałabym do poziomu robię, działam rzeczywiście fizycznie i faktycznie. Serdecznie Was zachęcam do tamtych odcinków. Dziś natomiast chciałabym przejść do kolejnego etapu omawiania kolejnych nawyków, ale żeby omówić kolejne nawyki, chciałabym Wam opowiedzieć dzisiaj o bankowym koncie emocjonalnym. Jest to coś, co wprowadza nas z nawyków, które pomagają nam odnieść sukces osobisty, pomagają nam podnieść naszą samoświadomość, naszą niezależność do poziomu, który pozwoli nam od niezależności przejść do niezależnego współistnienia. Bo przecież jesteśmy zwierzętami stadnymi. Potrzebujemy kontaktu z innymi ludźmi, łączymy się w pary, tworzymy różne grupy i żeby jeszcze więcej mieć tej mocy w swoim życiu, warto też zastanowić się, w jaki sposób można lepiej wpływać na swoje związki, na swoje wszystkie znajomości, na swoje relacje z innymi ludźmi. Bankowe konto emocji jest wprowadzeniem do kolejnych nawyków. Już Wam mówię, co to jest to bankowe konto emocji. Jest to bardzo podobne konto do konta, które tworzymy w banku, konta finansowego, które większość z nas posiada. Żeby osiągnąć i zdobyć jakiś depozyt, jakieś oszczędności, to musimy dokonywać wpłat na te nasze konta. I tak samo jest z bankowym kontem emocjonalnym. Musimy je zasilać, musimy czasem zainwestować, żeby te nasze bankowe konta emocjonalne rosły. I w przypadku, jeżeli chodzi o relacje z innymi ludźmi, związki, jeżeli chodzi o związki, o przyjaźnie, o relacje w biznesie, jest tak samo. My musimy dokonywać wpłat i inwestować i zasilać nasze konta, żebyśmy mieli potem z czego czerpać w tych relacjach. Wpłaty, słuchajcie, na te nasze bankowe, emocjonalne konta to jest zwykła uprzejmość, szczerość, zaufanie, to jest dobre słowo, to jest wspólnie spędzany czas. To tworzy depozyt, który sprawi, że nawet jeżeli coś się wydarzy, nawet jeżeli coś się stanie, nawet jak zachowamy się nie w porządku, to te nasze bankowe oszczędności pokryją te straty i będziemy umieć w tych relacjach przejść obok tego bez szwanku. Tak? Wypłaty to są zwykłe nieuprzejmości, zgryźliwości, złe słowa, brak szacunku, brak zaufania, oziębłość emocjonalna, nieszczerość, przesadne emocjonalne reagowanie, też brak komunikacji. No i oczywiście brak wspólnego czasu. To są wypłaty, które bardzo szybko uszczuplają te nasze emocjonalne konta. I to jest, słuchajcie, jeżeli tych wypłat jest zbyt wiele, a wpłat za mało, to to jest, słuchajcie, koniec. Koniec miłości, koniec relacji, koniec Partnerstwa, koniec przyjaźni, koniec biznesów. Zamiast prawdziwych, głębokich relacji jest tylko przystosowanie, jakaś tolerancja, płytkie, niekarmiące nas relacje, których tak naprawdę nie chcemy w swoim życiu, a w których bardzo często tkwimy nieświadomie albo z powodu jakichś lęków. Wpłacając na nasze emocjonalne konta, pamiętajcie, że to jest depozyt, którego budowanie wymaga czasu i cierpliwości, szczególnie w momencie jakiegoś bankructwa. Jeżeli chcemy odbudować jakąś relację, to naprawdę wymaga od nas czasu, cierpliwości i takie gadanie, a ja tak dobrze dla ciebie chciałem, a ty znowu tak, to jest kolejną wypłatą. Bądźmy cierpliwi w budowaniu naszych oszczędności i naszych depozytów, naszych kont emocjonalnych. Wkładami w te nasze bankowe konta emocjonalne, tak, a żeby te nasze relacje i nasze współistnienie z innymi ludźmi mogło być lepsze, prawdziwsze, to wkładem w takie bankowe konto emocjonalne jest po pierwsze zrozumienie. Starajmy się zrozumieć drugą osobę tak, jakbyśmy my sami chcieli być zrozumieni. Starajmy się akceptować drugą osobę, z taką, którą chcemy zbudować jakąś relację, w taki sposób, jakbyśmy my sami chcieli być zaakceptowani, tak? I tu jest właśnie powrót do tego, co mówiłam w pierwszej części, do tych naszych filtrów, okularów, do tych naszych paradygmatów, poprzez które my postrzegamy świat. Możemy patrzeć na ten świat, widzieć, rozumieć go inaczej i mamy do tego prawo i każdy inny ma również do tego prawo i pamiętajmy o tym, budując nasze emocjonalne konta. Kolejną dużą wpłatą na nasze bankowe konto emocji, tak żeby nasze relacje były głębsze, jest przywiązywanie wagi do drobnych spraw. Słuchajcie, nasze życie nie składa się tylko z wielkich, pięknych chwil, z momentów wow. Nasze życie składa się z drobnych chwil, małych kroków, z dobrych gestów, ciepłych słów, chwil uprzejmości, a małe, drobne kroki, małe rzeczy powtarzane często stają się dużymi rzeczami. Nawet niewielkie wsparcie przekazane drugiemu człowiekowi jest wpłatą na nasze emocjonalne konto i tworzy zabezpieczenie dla naszych związków na przyszłość. Kolejną ważną rzeczą, jeśli chcę Wam opowiedzieć o tym bankowym koncie emocji, jest dotrzymywanie słowa i dotrzymywanie obietnic. Słuchajcie, nic tak nie uszczupla naszego emocjonalnego konta, jak niedotrzymywane słowo, niedotrzymana obietnica. To jest ogromna strata w postaci utraconego zaufaniu, przykrości, żalu, smutku. Tu tracimy dużo na naszym koncie, ponieważ ta niekonsekwencja i to niedotrzymane słowo, niedotrzymana obietnica odbiera nam poczucie zaufania i poczucie bezpieczeństwa w tej relacji. A to jest bardzo duża strata, dlatego was bardzo zachęcam do tego, żeby składając jakąś obietnicę, obiecując coś innym ludziom, żebyśmy składali te obietnice w sposób przemyślany i zastanawiali się, czy my faktycznie będziemy danego słowa mogli dotrzymać. Kolejną ogromną wpłatą na nasze bankowe konto emocji jest jasność oczekiwań. Słuchajcie, o co tu chodzi? No to się kłania komunikacja. Nie możemy chcieć, żeby druga osoba domyślała się, czego my oczekujemy, co my chcemy. Ponieważ widzimy ten świat właśnie swoimi oczami, każdy swoimi i każdy poprzez swoje filtry, to jeżeli my chcemy w relacji, żeby ktoś robił zgodnie z naszymi oczekiwaniami, to my musimy te oczekiwania po prostu zakomunikować. Jeżeli nie zakomunikujemy, to potem jesteśmy zawiedzeni, są nieporozumienia. Musimy w jasny sposób komunikować to, czego my oczekujemy, co potrzebujemy, żeby osiągnąć w partnerstwie, w relacjach taki rezultat, jakiego byśmy chcieli. Mówmy wprost, nie każmy się domyślać. A nie daj Boże, nie każmy innych swoim fochem, rozżaleniem, że coś jest nie tak, jak chcieliśmy, skoro nie powiedzieliśmy wprost, nie zakomunikowaliśmy, czego chcieliśmy. Bardzo ważną wpłatą jest nasza spójność wewnętrzna. Chodzi tutaj o to, żebyśmy byli takimi osobami na zewnątrz i w działaniu, jakimi jesteśmy osobami w słowach i w głowie, tak? Bardzo ważne jest tutaj o to, żebyśmy byli uczciwi wobec osób, których nie ma. Jeżeli my mamy tendencję do obgadywania, do do plotkowania za czyimiś plecami, to osoba, która jest, może pomyśleć, że będzie potraktowana w ten sam sposób, jeśli jej później nie będzie. I to bardzo źle wpływa na nasze relacje. Zastanówcie się, czy macie tendencję do plotkowania, obgadywania, czy jesteście uczciwi, czy jesteście w porządku wobec osób, którzy są nieobecni, bo to wpływa bardzo na relacje z nimi i wpływa na relacje z osobami, które są akurat obecne i to słyszą. One nie będą nam mogły w pełni zaufać, jeżeli źle wyrażacie się o osobach, które są nieobecne. Bardzo dużą wpłatą na nasze emocjonalne konta jest szczere przepraszanie. Mówiłam Wam już wielokrotnie, że mamy prawo do popełniania błędów, że jesteśmy tylko ludźmi, że to jest planeta Ziemia, czasem emocje biorą górę, czasem wydarza się coś, że zachowamy się w niewłaściwy sposób. W porządku. Ale to, że zachowaliśmy się nie w porządku, może stać się wpłatą na nasze emocjonalne konta, a nie wypłatą, jeżeli będziemy umieli szczerze przeprosić. Jeżeli powiemy wprost, zawaliłem, źle zrobiłem, źle się zachowałem, bardzo przepraszam. I to jest w porządku i to jest dużą wpłatą i szczere przepraszanie z dobrą intencją jest domeną ludzi silnych, a nie słabych. I odnajdujcie sobie tą siłę, żeby zasilać wasze emocjonalne konta, a żeby wasze relacje z innymi ludźmi były prawdziwsze i głębsze. Kolejną dużą wpłatą jest coś takiego, co nazywa się prawo do miłości i życia. To jest coś takiego jak chęć budowania tych relacji i związku. Kochanie kogoś bezwarunkowo, za nic. To jest ogromna wpłata. Nie starajmy się budować naszych związków tylko na zasadzie relacji ja ci coś dam, w zamian ty mi coś dasz. Starajmy się budować nasze relacje i związki i miłości bezwarunkowo, nie chcąc nic w zamian. To jest już wyższy level, ale level, o którym warto wiedzieć. Słuchajcie, niezależność i taki sukces w swoim osobistym życiu, o którym mówiły tamte pierwsze trzy nawyki, Jest czymś wspaniałym, ale czymś jeszcze większym i dającym jeszcze więcej, także w rozwoju osobistym i także dającym jeszcze więcej nam jako jednostkom, jest niezależne współistnienie z drugą osobą i z innymi ludźmi. Będę o tych nawykach, które ułatwią nam niezależne współistnienie, które pomogą nam budować prawdziwe, głębokie relacje z innymi ludźmi, jeszcze mówiła w kolejnych nawykach. Myślę, że jest to temat szczególnie ważny w tych czasach, kiedy jest taki chaos, jest tyle niepewności, tyle lęku na zewnątrz. Tym bardziej uważam, że głębokie, prawdziwe relacje z bliskimi dają nam oparcie, dają nam więcej siły, mogą nam bardzo pomóc w tych trudnych czasach. Budujcie swoje bankowe konta emocji z innymi ludźmi. Dokonujcie wpłat. Zasilajcie swoje depozyty i róbcie takie oszczędności, żeby móc z tego korzystać i żeby móc budować swoją siłę, budując też wspaniałe, dobre, głębokie relacje z innymi ludźmi w życiu prywatnym i w życiu zawodowym. Do zobaczenia.